Siemaneczko, z tej strony Dami i to już kolejny odcinek serii Farming Simulator 15. No, po długiej przerwie oczywiście. Ta. No, co tu powiedzieć na swoje usprawiedliwienie. Troszkę minęło czasu, jak ostatni odcinek powstał. Ale no, były lęki. Po prostu myślałem, że będę miał nowy komputer. No, znaczy miałem nowy komputer, tylko że długo się nim nie zacieszyłem, bo uznałem, że idę dalej do szkoły, do internatu i mogą mi komputer ukraść. I tak by wyglądało. I miałem to MSI przez tydzień. Grałem w Farminga, w GTA 5 i powiem tyle, że bardzo fajny komputer, polecam. Ale no, za to kupiłem sobie motorek. Taki Zipę. I myślę nad kupnem teraz kamerki. Takiej z GoPro może. Może mi się uda kupić GoPro jakieś. Tak. Nie wiem, co ostatnio robiliśmy. Coś chyba z siebie teraz będziemy robić. Tylko nie wiem gdzie. O kurde, nie to. Ten klawisz. Dobra, pojedziemy. Gdzieś tu, o, to sobie zasiejemy. Tylko nie pamiętam, którym czynnikiem teraz. To jest wszystko. Ok. Dobra. Nie wiem, czy będą duże lagi, czy nie będzie, ale jakoś stary komputer musi dać radę jeszcze. No, dobra. Jadymy. Jedziemy. Sobie otworzymy. A, nic, to nie mogę otwierać. A nie mogę. Otworzymy, żeby było. Dachu nie mogę, szkoda. Dobra, na razie wystarczy mi tyle. A, posiejemy sobie tam rzepaczek. Dobra, jedziemy. Jedziemy siać. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał. Myślałem nad taką pewnym do odcinków, że jak zacznę pole, tak trochę posieję i przyspieszę film. Nie wiem, czy wam by się spodobało. Jak coś, to piszcie. Dobra. Muszę włączyć chudy. Tu jest sianie. O, albo weźmiemy sobie pszenicę. Pszenica, ok. Sprawdzić sobie tylko na chwilę kamerkę, tak. Dobra, jest ok. Włączam, a ja jeszcze chcę zobaczyć M, dobra. No wiecie, dawno nie grałem. Się.
O, sieje, dobra. No i gaz do dychy. Posiejemy. Nie wiem, chyba w przyszłym odcinku zrobię kukurydzę. Zobaczymy. No trochę dawno nie nagrywałem, no sorry panowie i panie. Wiem, że powinienem to jest poprzecznik, ale trochę dzisiaj nie pogrywałem realnie. Co tu powiedzieć, no. Chcę sobie kupić kamerkę, jak mówiłem wcześniej. No, trochę z reala bym nagrywał silnika typu o i z na przykład z motoru. Co jest z tym siewnikiem? Chyba będę musiał siewnik wymienić, ja. Tak to jest, jak się nie testuje modów. A i z tych filmów, no to jak mówiłem wcześniej, to jakby robił, no to nie wiem, czy za AFK, czy nie. Czyli z muzyką, kurde, już mi się myli. Znaczy chyba muzyka jakaś by była. Taka.
Nie no, coś z tym siewnikiem się dzieje. Dobra, posiejmy byle jak, żeby to było. Później wymieni siewnik na jakiś inny. No ale to dobrze posiał, no nie wierzę. No cóż. Życie. Tak też planuję inne serie z innych gier. Nie wiem, może zacznę też nagrywać PS4. Jakieś gierki. Zobaczymy. Tak myślałem, żeby coś nagrać, ale bym musiał kupić nagrywarkę. Nie, coś ten siewnik jest do dupy. Później go wymienię. Czy na Poznaniaka, czy na coś potestuję. Taki tam zestaw. Też teraz będę zdawał, czy tam, o, już zacząłem zdawać A1, czyli na maturę. Żeby było tak, co tam powiedzieć. Po roku, jak po wakacjach będzie się pojawiał tylko raz w tygodniu filmik, może dwa. Więc zobaczymy. Zobaczymy.
Pożyjemy, zobaczymy, jak to mówi mój kolega. O, wiadomo. Idę do szkoły dalej. No i tak jakoś wyjdzie, że czasu nie będę miał. I słabo, no. Trochę mało FPS-ów mi bije, kurde. Nie wiem, co już się dzieje moim komputerem, kurde. Dobra. Zrobię tę plansza jeszcze tak na szybko by była i będziemy kończyć taki krótki odcineczek. Dobra. O, ale bym nie wyhamował. Szybko po Ursusa. Może jakiś mod mi laguje? Nie. Nie też nie. Nie. <laughs> To zobaczymy. Nie pamiętam, jak się robił kiszonki. Czy on się rusza? What the fuck?
Ciągnik mi się rusza, nie wierzę w to. To naprawdę nie wierzę, to na początku żadnych lagów nie miałem. Holender. To no naprawdę nie wierzę w to, co się dzieje. Ja pierdykam. Ciągnik mi się sam ruszy. Dobra, zostawię. I lagi mi przestał. No nie wierzę. Lol. Ja chyba wiem, czemu mam takie lagi. Przez tą białą teksturę. Wytyfy. Nie wiedziałem o tym, lol. Przez to mi tak laguje. Wrzucimy trochę słomy im z dwie belki. Czy przypadkiem...
Polska moc. Czuję to. Czemu to nie chce dwóch belek podnieść? Nie wierzę w to. Ej, ale naprawdę. Nie, nie. Miałem lag, już nie mam lagów. Ja tego nie rozumiem. Są lagi i nie ma lagów. Może to modyfikacja? Nie. Dobra. Nie wiem, czy to dobrze się nagrało, czy nie. Jak nie, no to szkoda, no to trochę filmu poszło się walić. Ty, czy wam też to widzieliście? Dobra, olać to. Myślę, że wam się podobało. Myślę, że pamiętacie jeszcze o mnie. Myślę, <laughs> że będę nagrywał cały czas, mimo że te lagi są, no ale cóż, jak tam chcecie. Dobra, łapkujcie, no łapki, subujcie i to myślę, że to było na tyle. Trzymajcie się.